Hej, uśmiech.
Ať pojď necháme projít, pojď na stranu. Můžeme. A šlapaj na rovný kameny.
Tym pytonem, nie? Nad Wisłą. To oni gadali, że ten wąż może nawet 200 kilo ważyć. A ci specjaliści od tego węża, to oni tłumaczyli, że metr bieżący węża waży 10 kilo około. Czyli taki 5-metrowy wąż to maksymalnie 50 kilo waży. Koło i nogi. Nie było wątpliwości. A ślady w ogóle nie robił tego na trawie. Tylko się wbijał w tą trawę.
Idziesz pierwszy?
Mogę iść.
To idź.
Czemu się zachęty?
Za fabą. Idźcie, idźcie. No to jak mama?
Nie wiem, tylko jeszcze musi się puścić. Dlaczego w ogóle ten łańcuch przyczepiony?
Bo można iść z dwóch stron. Do skał. Tam są wbite kotwy i idziesz, no. Może się dwoma rękami podciągać, nie? To może ci będzie łatwiej. Bo do góry to można, gorzej w dół.
A, puściłaś się. A.
A tam widzisz, jest drugi kierunek. Widzisz go? Tam można zejść. Widzisz drugi łańcuch po prawej? Tam jest łańcuch. Tu obok.
O, widzę, widzę, widzę. A ty nagrywasz cały czas?
Aha. Całe wejście, chyba że mi się skończy bateria. Nie, bateria wytrzyma.
Tu powinnam iść, czy tam powinnam iść?
To są dwie trasy, zejście, wejście, wchodź. Przy jednym łańcuchu, idź.
Iść tak jak mama?
No, tak najlepiej. Bo to są na nogi fajne te, nie widzisz? Takie słuki. Idź, idź.
Już?
No idź już, idź już, no już nie trzyma.
Skończyłaś?
Tak, już jest następnym.
O kurde, nie wiem jak tu iść. To może górą. To chyba lepiej górą niż dołem.
No, tam są klamry, nie widzisz klamr. No lewo, no nie widzisz ich.
No to też jest łańcuch.
Będzie fajnie. Będzie, będzie. O, weź Bart. Co się zaczyna robić? No powiem ci, że tak mniej niż połowa na razie. No. To idź, proste. No są już dwie opcje, Bartek, widzisz? Można iść bokiem.
Teraz nie wiem jak.
W lewo. No wyżej, potem w lewo i na następne.
Chyba już mogę iść, nie?
Jasne, idź.
O kurde. Jak ja mam tu nogę postawić?
No idź.
Się kurde wywalę na tym.
Idź.
Gdzie mam tu teraz pójść?
No w lewo, po tych kamieniach. Masz półeczki. Po łańcucha się trzymaj. Jeszcze wyżej wejdź, jeszcze wyjdź wyżej jeden poziom. Jeden wyżej i chwyć łańcucha.
Czekaj, mam się.
Albo tu masz nogę wstać. Tu masz lewą nogę wstać.
Tu się. O kurde.
No i na następną. No i wyciągnij nogę. Tu jeszcze masz, patrz, kawałek skałki. No o, następna.
I co, mam tak to?
No. A jak chcesz? No do góry.
A czekaj, mam się chwycić.
No dobrze, dobrze.
Ja pierdzielę, ja się wywalę.
Przytrzymaj się. Nawet dwoma rękami się przytrzymaj. O, skały, drugą tego, no i wchodzisz.
Ja się boję.
No dwie nogi postawisz, postaw drugą nogę. To nie, no postaw na tym, potem wyżej pójdziesz. No to też dociągnij.
Ale...
No podciągaj, już, no. Ale nie na kolano, tylko nogę połóż normalnie. I dalej.
Ja nie jestem taki zwinny.
I łańcuch podwyżej i wchodzisz. No. I łańcuch wyżej chwyć. Przesuń rękę.
Chyba się już kończy.
Trzymaj się łańcuszka.
Już jesteśmy razem, ale raz mi się wspinać, nie?
A to ja już przyszłam stąd.
No i co?
Dobra, idź.
No bo ta trasa jest lepsza.
Aha.
A ty to też przyszedłeś stąd, nie?
Jak ja mam tu przejść?
Po tej krawędzi, no. Albo niżej, patrz, niżej sobie możesz zejść. Patrz, tu niżej możesz zejść.
No łańcucha nie będę sięgać.
No to idź tak jak idziesz.
Nie.
Tylko się go trzymaj. No, idź.
Typowe, najgorszą trasę.
Dasz radę. No i opuść.
Wszyscy siedzą, a ja musi...
No świetnie sobie poradziłeś. No i dużo tutaj nie poszalejemy na przełęczy.
Myślałem, że to będzie jakaś ławka, a nie.
Czerwona ławka, nie?
Ktoś sprzątnął.
Ktoś wciągnął czerwoną ławkę.
Kurde, ała.
No i teraz można odpocząć chwilę, a potem ruszymy dalej.
I gdzie?
W dół.
Ja nie mam gdzie.
Masz gdzie. To jak tutaj siedzi Tomek.
Tu się podeprzyj nogami, trzymaj się łańcucha.
Tomek, zasłoniłeś mu Tomek trochę przejście.
Wszyscy już siedzą, a my jeszcze musimy chodzić.
Tutaj raczej wszyscy wchodzą i schodzą, bo tu nie ma za bardzo miejsca.
No.
Ja tu siedzę, bo czekam na was.
No to możecie iść.
Czekajcie, Jezu!
Daj mu łyka.
Mami, tu som.
Kurde, 2000. Widziałem się.
Tylko na kamieniu.
Vidím, jaké jazierko.
No prawie z tej strony.
A to není jazierko už od toho? Od Zamkovského?
Ale dolina.
No i one wieczko.
Ve? Či to je? To je mier. To je mier. Či nie, toto je mier.
Sik jest taki, że te są za daleko.
Dobre, prvý, druhý, teraz sa to Trzymaj się drabinki i sięgniesz nogami. Ja sięgłam, ty też sięgnij.
No, są takie trochę dłuższe odstępy niż na normalnej drabinie malarskiej.
Nogę, aż trafisz na drabinkę.
Ale to jest za daleko, no Spokojnie.
Jesteś na drabince.
Da radę.
Není to k tomu? Ku Zamkovskému? Kde? Tam až? To až tam ideme?
Nie na siebie.
Wow.
No, przypomina mi się tu na Krzyżnym. Jakieś
Co na krzyżnym było?
Jest dziecko małe.
No to sobie powolutku idzie. A właściwie prawie, że pod dupą się ślizga.